Elo, H dwa Kamień tu i Kamień i witam wszystkich bardzo serdecznie.
Żal!
W odcinku specjalnym będzie dzisiaj ze mną kto?
Cześć, Pietrzyk, siema.
Tak. Tutaj później Pietrzyka postaram się podgłosić. <laughs> Pietrzyk się denerwuje, bo mu myszka pada.
Jest! Dobra. E, to co robimy? E?
No, taka próba dzisiaj actiona i połączenia z tym nowym Audacity, to może choć na Skyblocka stworzymy. I piszcie, czy dobrze nas słychać, czy źle, ponieważ ja to będę tak tworzyć yy,
E, ja jestem na naszej wyspie, a ty?
też.
Ja można wyjść z wyspy.
Czekaj, zaraz ją usunę. Ukośnik i sun.
I ja...
Dobra, yy, dzisiaj usunęliśmy specjalnie dla was wyspę.
Champions, we are the champions.
Co ty robisz?
We...
To może chodź Pietrzyk tutaj do tego, tutaj do tych wysp. Czekam na ciebie. E, Muszę wybrać nową wyspę. Zresztą tamta nam się znudziła o wiele, tak że... Co nam się znudziła? Jeszcze go nowe
Chwila. Nie tu, fuck.
Zarobię.
Jak można iść na spawna?
No, usunąłem ci wyspę, nie, to się powinieneś pojawić tutaj.
E, już idę, skyblock. Spadam w dół i cieszę się. Spadam, spadam, spadam w dół. La, la, la. Jestem.
Chodź. Chodź, wybieramy wyspę. Musimy wybrać tą wyspę.
Ja wybieram.
A jaką? No to wybierz. A, nie co. Tylko nie endową, proszę.
E, myślałem, że coś będzie w skrzynce.
Tą? No to... Ej, którą?
Ej, tu, tu, tu.
Tej nie można, bo to są dla V I P-ów.
Nie.
To to śnieżną? Śnieżną?
Tu woda przecieka. Czy tą, ej?
Nie, tą nie, to jest głupia, już próbowałem ją. Ej, to chodź, może weźmiemy tą endową i będzie najlepiej.
Nie, bo nie będziemy jak mogli jak przeżyć.
Aha, no. A tam jest trawa.
To grzybową, ej, grzybową możemy, albo nie.
Grzybowa, nie, już graliśmy, widziałaś jaka głupia. Dobra, to bierzemy tego, zimową, standardową.
Tak?
No spoko. Gdzie znowu myszka mi pada. O!
To zimową.
Dalej ładuj się.
Ej, zimową.
Tak, o. Aha.
Na razie. Dobra, Andrzej, już jesteś. Dodany.
Ja mam wpisać
Ukośnik is e, do home. No tu są rzeczy takie, jakie powinny być rzeczy na początku. Host mi się skończył.
ukośnik.
Szkoda, czekajcie chwilę. Tutaj sprawdzę, jak mi nagrywa się dźwięk. Dobrze idzie, na razie dobrze.
A ja nie mogę wpisać ukośnika.
To naciśnij tam, gdzie masz plus i równa się.
A jak mam wpisać?
Ukośnik is home, spacja home.
Ale nie mogę wpisać ukośnika!
Oto naciśnij koło, jak jest us, tam gdzie jest usuń, to po lewej stronie jest plus i równa się, naciśnij to.
No i takie na górze kreseczki mi się po prawdzie złożą.
Ale naciśnij E C S i jeszcze raz na to. Nie, pada deszcz. Jak ja nienawidzę.
Jest.
Na, na razie mam tylko dwadzieścia F P S-ów, nie?
I home.
No. Ale mam tylko maksymalnie dwadzieścia, dwadzieścia dwa F P S-y.
Cioto! Jaki głupek nie zaczął ode mnie.
Nie było cię. Twój problem.
Daj, daj, zrobimy łopatę.
Ale tu już rozkopuję.
Jaka szmata głupi.
Rób na razie rączkę.
Ja robię...
Andrzej, to już będziemy kończyć, bo to był tylko taki, żeby sprawdzić, jak mi to wejdzie to rozłączenie. Jakie tam. Nie?
Oszukali nas.
A piasek nam się przyda. O, węgiel, widzisz?
Ej.
Ej, węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Wungiel! Ej, przydałoby się powiększyć tą wyspę, ale dobra.
Ale to najpierw musimy zrobić nieskończone źródełko i zrobimy tam.
I tutaj masz rację. Jep! <laughs>
Węgiel. Ja kopię rączką.
Na razie cię chyba słabo słychać. Bo mnie pokaz...
Kamień, dawaj, kto będzie szybszy? Dawaj, trzy, cztery.
Ej, czekaj! Już! Ha!
Już.
Żelazo!
Ej, żelazo, żelazo moje. Aha.
Ej, tylko gorzej jak nam spadnie. O, drugie żelazo. O, kolejne żelazo. Gorzej jak nam spadnie.
Tu, ej, weź kop, kop mi tu, nie, nie, patrz, tu, gdzie ten bruk jest.
Czekaj! Czekaj, bo muszę tego. Tutaj najpierw wykopię cały cobblestone dookoła, nie? Żeby mieć na coś.
Ej, wykop też węgiel razem.
No ale to zrobię kamienny kilof.
Czemu? To daj mi drewniany.
Dobra, mamy tam.
Taka ciota.
No zabierasz mi węgiel! Odejdź, rzesz, chamie! Czekaj, odejdź!
<laughs> Nie tu!
O.
No.
Dobra, jest.
Kupi downie.
Zakop to czymś.
Odejdź. Kop żelazo. Tu już nie, tu już nie, tu nie. O tak, tu.
Odejdź! Odejdź!
I tu jeszcze na środku jeden. Tu, na środku. I już tak.
No, mam trzy żelaza.
Dobra, tu. No. Rób tutaj to, generator.
Tutaj?
No.
Ale to trzeba zrobić jeszcze tego.
Ej, zaczekaj, muszę pod, podłączyć ładowarkę, okej?
Cobblestone. Dobra. Będzie leciała woda, tu musi lecieć, a tutaj będzie trzeba lecieć lawa. Tu leciała lawa, tu będzie leciała woda. Andrzej, odejdź!
Trzeba się napić herbaty, zaczekaj, no.
Pietrzyk! Odejdź!
Się napiję herbaty.
Kamień, nie zjeb tego, nie zjeb tego, nie zjeb tego, nie zjeb tego! Jest!
Ale tu nie trzeba, tu...
Ech.
To... To jest na normalnym biomie, tak prawdę mówiąc.
No tylko był śnieg. I będzie y, więcej chyba śniegu padało.
Nie, tak, jakby to był śnieżny biom, to wypada teraz śnieg, a nie deszcz.
Może tu...
Andrzej, włóż tutaj tego, tam gdzie jest żelazo, włóż. Ty wiesz co.
Y, co?
Ty wiesz co masz tam włożyć.
Węgiel? Węgiel chcesz stracić? Jeden węgiel chyba starczy.
Na pięć... Jeden węgiel przepala pięć żelaza.
Wystarczy. Czy zostanie jeszcze? Dobra, ej, kop, ale te. Y, skrzynka, skrzynka. Okej. Okay.
Ja...
Mamy.
E, co ja robię? To oddaję, to masz. A na co mam tak w ogóle żelazo? Bo na mieczyki to na pewno nie.
Ej, kamień, ta księga jest nam potrzebna, zobacz, no.
No tam są ważne komendy, jeśli nie wiesz, o co chodzi.
No właśnie. No to daj, ja wyrzucę ją.
Nie, zostaw. Przyda ci się. Dobra, to będziemy, będziemy już kończyć.
Ja chcę sad... Ale granie?
Nie, nagrywanie.
Ej, dobra, jakby sadzonka. O, jest, jest sadzonka. Podsadzę się. Y, o, nie!
Za chwilę. Dobra, dokończę już to nieskończone źródełko wody. Czekaj, gdzie
Tak, ale bym spadł poza świat.
yy, action mi gdzieś znikł. Wychodź action. Action. Dobra. Dobra, do, ej, no dobra, już jedenaście minut nagrywam, ej. Spoko jest.
Dobra. Kurde, Optifine mi się coś włącza. Ej, daj mi kobla, please.
Nie to naciskaj. Odejdź. Czekaj, ja najpierw robię tutaj.
Daj mi kobla, ej.
Cicho, ja najpierw robię tutaj.
Zrób...
Ech. Masz sadzonkę, bo nie jest mi potrzebna. Jeden, jeden, jeden dirt.
Dawaj, moja sadzonka.
Mi z pewnością wystarczy. Ja cię mnie denerwuje ten deszcz. Przez deszcz miałbym mieć już dwadzieścia dziewięć F P S-ów, a mam już mniej.
Co było?
Nie mamy żelaza.
Żelazo, żelazo, żelazo. Czerwony ma kapturek.
Dobra, mamy już nieskończone żelazko. Żelazko!
A ja się cały czas męczę z myszką.
Dobra, to jest stanę tak, że ci... O, dobrze jest. To chodź się pożegnamy. Ładnie, ja cię zakryję. Tak ładnie cię zakryję. Albo... Czekaj.
<laughs>
Nie, przejdę. Dobra, widać cię ładnie. Yy, to może tak? No, to już było wszystko. Yy, więc na razie trzymajcie się i cześć.
Tell me why.